Dzień dobry. Dzisiaj przygotuję z Państwem lasagne. Będę przygotowywała ją na dwóch urządzeniach. Na Tefal iCompanion XL i na naczyniach AMC. Będzie to bardzo szybka potrawa, mimo że tak naprawdę w tradycyjny sposób zajmuje bardzo dużo czasu przygotowanie. Przystąpię do tego, że najpierw sobie rozgrzeję garnek AMC, który stoi na Navigenio na kotleta. Co to znaczy? Na taką temperaturę, w której będę zapiekała mięso. Włączam sobie pilota, przekręcam dwa razy, aż mi się na wyświetlaczu pojawi kotlet, jest połączenie Wi-Fi i w tej chwili garnek się rozgrzewa do kotleta, a ja uruchamiam robota, bo w nim będę szatkowała cebulę, marchewkę i seler. Oczywiście przepis na lasagne będzie później pod filmem. Zakładamy sobie trzpień, na którym zamocuję tarczę i będę szatkowała przygotowane warzywa. Ustawiam sobie obroty na dziesiątkę. Wcześniej mam przygotowane warzywa i zaczynamy szatkować od marchewki i seleru. Potnę sobie. Tak. I następnie idzie seler. Warzywa są już poszatkowane. Teraz tylko wymienię sobie ten kawałeczek, zostawię. I już pokażę Państwu, jak jest pięknie poszatkowane. Proszę zobaczyć, jak drobniutko, przepięknie. Teraz zamienię sobie tarczę na większą, na grubych oczkach. Poszatkuję cebulę. Są 3 tarcze, a 5 sposobów tarcia. Tak, i start. I szatkuję cebulę.
54 sekundy. Warzywa poszatkowane. Ja sobie teraz tylko wrzucę do zlewu pokrywki. Tak. Już też pokażę, bo cebula też jest bardzo ładnie poszatkowana. Bez płaczu. Proszę zobaczyć. Jest super poszatkowane. Założę sobie teraz tylko mieszadełko. Muszę sobie troszeczkę pomóc rękoma wygarnąć. Okay. Doleję trochę oleju. Zresetuję tak, bo nie będą już potrzebne obroty w tej chwili. Tak. Wezmę sobie łopatkę, żeby zgarnąć ze ścianek na dno. I teraz jednym palcem ustawiam sobie wolne gotowanie 130 stopni. Dołożę troszeczkę czasu, ponieważ ja tutaj robię dużą porcję. I zakrywam pokrywką. Start. I teraz mi się pięknie warzywa zapieką przez te 8 minutek. A garnki AMC też za sekundkę dadzą mi sygnał, że mogę włożyć mięso do zapiekania. Także słuchajcie, tutaj wszystko się naprawdę dzieje bardzo szybko. O, i już zgrane w czasie. Ja sobie wyłączę w tej chwili pilota. Otworzę garnek. Tutaj możemy sobie świetnie oprzeć. Przekręcę, żeby mi było wygodniej. Ale czy Państwu teraz tego nie zastawię? Nie, jest ok. I wkładamy mięso do zapiekania. Na suchą patelnię, do suchego garnka. I mięso nam się zapieka. Delikatnie będę mieszała. Zdejmę tą pokrywkę stąd, żeby się mięso zapiekło. Można oczywiście troszeczkę podlać olejem, jak ktoś lubi. Właśnie to zrobię.
I mieszamy. Słuchajcie, w Tefalu, w Companionie też można mięso zmielić, ale pojechałam do sklepu, nie było świeżego mięsa takiego, które mogłabym zmielić w robocie, więc kupiłam już gotowe mielone. Ale w Tefalu możemy zmielić jednocześnie na nożu do miksowania nawet do 1,5 kg mięsa, więc wtedy nie musimy korzystać z mięsa zmielonego ze sklepu. Robimy sobie sami, wtedy na pewno wiemy, jakie mięso mamy zmielone. Ja dzisiaj też wiem, jakie mięso miałam zmielone, bo było mielone przy mnie. Wezmę sobie bardziej twardą łyżkę do mieszania. Mięso nam się w krótkim czasie zapiecze. Warzywa się już pieką. Mam przygotowane też przyprawy do mięsa. Możemy sobie już je też wsypać. Gdyby kogoś zainspirowało to moje gotowanie, jak to się szybko gotuje i szybko się robi, zapraszam do kontaktu. Można naczynia AMC kupić, ale o tym wszystkim będę mówiła już z Państwem w wiadomościach prywatnych. Jak komuś się spodoba Tefal, oczywiście też. Możemy się umówić na spotkanie, na wspólne gotowanie. Nie tylko online, bo możemy się umówić i wtedy podjadę do Państwa na prezentację. Tak. Mięsko już się podpieka, a ja mam czas, żeby z Państwem porozmawiać. Po przełożeniu warzyw do mięsa zamknę garnek szybką pokrywą, 3 minuty i sos boloński będzie gotowy. Ja myślę, że mięsko to jeszcze akurat starczy tego czasu, który jest nam tutaj potrzebny. A ja w tym czasie przygotuję sobie foremki, wyłożę je papierem, żeby przekładać produkty do foremek. Za chwilkę do Państwa wracam. I jestem ponownie, proszę zobaczyć, już warzywa będą za 24 sekundy gotowe. Ja sobie tutaj tylko pościerałam. Tak. Mięso już też prawie jest gotowe. Nie wzięłam poprawki, że dzisiaj przygotowuję bardzo dużą ilość lasagne. Będą goście.
Więc zamienię sobie za chwilę garnek na większy, słuchajcie, o tej samej średnicy. Proszę zobaczyć, warzywa już są zapieczone, więc sobie połączymy produkty. Jest jeszcze taka fajna opcja, że garnek można postawić na pokrywce, jak jest gorące. Nie przewróci się nam, jeżeli już to nawet nie w taki sposób, żeby coś się mogło wydarzyć. I mamy OK. Teraz postawię duży garnek 8-litrowy na Navigenio. On będzie na pewno odpowiednią ilością. Tak. Przełożę mięso. Troszeczkę odstawię, żeby moje kwiatki nie ucierpiały. Tak. Mięsko przełożone. Tak. I teraz otwieramy garnka. Warzywa też już są pięknie zapieczone. Już pokazuję, tylko je zgarnę z mieszadełka. Tak. O, trochę gorące. I proszę zobaczyć, warzywka są podsmażone. Też je tutaj przekładam do garnka. Tak. Dokładnie sobie wygarnę. Ok. Zamieszam tą twardszą łyżką. Proszę. I teraz dołożę pomidory i jeszcze świeże listki bazylii i czosnek. I jeszcze raz sobie zamieszam. I sos boloński będzie za chwilę gotowy.
Tak. Ubijamy. Zamykam szybką pokrywą, czyli pokrywą szybkoparową. Zakładam pilota. Najpierw go sobie włączę. Włączam go. Ustawiam na czas 3 minuty. Zakładam i kręcę dwa razy tak, żeby mi się zaświeciło turbo. Jest połączenie Wi-Fi i po uzyskaniu temperatury 98 stopni garnek się, pokrywa się zamknie i będzie się przygotowywał sos. A ja teraz umyję sobie garnek i będę przygotowywała sos beszamelowy. Sekundkę i jesteśmy razem. Teraz zrobimy sobie sos <clears throat> beszamelowy, więc stawiamy garnek na wadze. Waga oczywiście jest w zestawie. Zakładamy mieszadło, tarujemy i wkładamy 80 gram masła. Dobrze. Wleję mleko. Gdzie ja postawiłam tutaj? Litr mleka. Tak jak mówiłam, robię podwójną porcję, więc tego jest dużo. Pod filmem będzie porcja na jedną lasagne. Produkty. Tak. I 120 gram mąki. Trochę gałki muszkatołowej i łyżeczka soli. Tak. Wkładamy do podstawy. Najpierw sobie wymieszam, czyli ustawiam obroty na 7. Tak, żeby nie nachlapać. Mąka będzie wymieszana z mlekiem i ustawię proces gotowania. Wystarczy. Teraz ustawiam obroty 4, temperaturę 90 stopni Czas 8 minut. Chociaż wiecie co, to jest duża ilość, to zrobimy 10 minut i start. I sos beszamelowy sam się gotuje. Na pewno będzie gładki, aksamitny, nie będzie grudek. Dokładnie wszystko możemy zrobić bardzo szybko, sprawnie, nie napracowując się. Słuchajcie, technologia tak poszła do przodu, że nawet garnek AMC można ustawić, przygotować na przykład potrawę jednogarnkową, na przykład gulasz z kaszą, z mięsem i ustawić sobie, żeby włączył się garnek za 9 godzin. I oczywiście programujemy czas 9 godzin, opóźniony start i czas 10 minut, które wystarczy na przygotowanie potrawy. Przychodzimy z pracy, jedzenie jest gotowe. A teraz poczekamy chwilkę, bo nam jest potrzebne 9 minut, żeby sos beszamelowy był gotowy. Tutaj jeszcze 3 minuty, bo ustawiłam czas 3 minuty, ale ten czas liczy się od momentu uzyskania temperatury, więc teraz już się odlicza. Za 3 minuty sos beszamelowy będzie gotowy, tylko że musimy poczekać, jak nam się garnek otworzy, bo to jest najbezpieczniejsza pokrywa na świecie i nie otworzy się wtedy, kiedy mamy ciśnienie. I popatrzcie, 3 minuty bardzo szybko minęły, garnek się wyłączył, zostało połączenie Wi-Fi, będzie podtrzymywało temperaturę 60 stopni przez godzinę, jednakże ja sobie go rozłączę, bo nie jest mi potrzebne podtrzymywanie temperatury. Żeby wyłączyć, naciskam dwoma palcami i pilot jest wyłączony, ponieważ na pewno sos jest gotowy, a zostało 5 minut 44 sekundy do tego, żeby sos beszamelowy też był gotowy. I proszę, sos beszamelowy jest ugotowany. Zostało mu tylko jeszcze 8 sekundek. Tutaj mamy sos mięsko do lasagne. Wszystko jest gotowe. Przez godzinę będzie utrzymywana temperatura 65 stopni, żeby nam ten sos beszamelowy nie zgęstniał, nie zrobił się kożuch. A tutaj tylko poczekamy, jak się garnek otworzy i przygotowujemy lasagne do piekarnika. Także sos beszamelowy cały czas się grzał. Tutaj mamy sos boloński też gotowy. Otwieram sobie garnek i teraz warstwami będę układała. Tylko skosztuję sobie jeszcze, jak smakuje sos beszamelowy, bo boloński doprawiałam delikatnie.
Ten jest ok. Więc na dno foremki cienką warstwę sosu beszamelowego. Tak, żeby się to ładnie rozprowadziło. I teraz na sos beszamelowy będę układała płaty makaronu nieugotowanego. Słuchajcie, bo nie musi być ugotowany. I teraz warstwa sosu bolońskiego. Oj, nie wyjęłam sobie jeszcze żółtego sera. Tak, na sos pójdzie teraz żółty ser, ale muszę go wyjąć z lodówki. Sekundka. Oczywiście ser w płatach. Układamy sobie teraz warstwę. Może ja przełożę ser na drugą stronę, a tu żeby było widać tą foremkę. Widzimy, dobrze. Żółty ser w płatach. I znów sos beszamelowy. Tak. Ja sobie łyżką trochę pomogę, żeby się rozprowadził. No, jest super. Teraz ponownie warstwa makaronu, warstwa sosu. O, rozprowadzę sobie tą łyżeczką. Tak. Bolońskiego. Warstwa sera. Tak. Tak, boloński, tak. Dobrze. I znowu pomogę sobie łyżką.
I warstwa makaronu. Na makaron sos boloński. Muszę wyjąć sobie mieszadełko, żeby było łatwiej. Tak. I teraz tylko później na wierzch jeszcze posypię sobie rozdrobnionym żółtym serem na ten sos boloński. I w ten sam sposób przygotuję kolejne foremki. Tu już pokażę, że mam przygotowane takie keksóweczki. Osoby, które będą zainteresowane naczyniami AMC czy robotem Tefala, zapraszam do kontaktu. A Państwa do udostępniania tego wideo, żeby jak najwięcej osób zobaczyło, żeby jak najwięcej osób mogło się dowiedzieć o tych wspaniałych naczyniach i robocie. I do następnego razu.